Maria Wardzichowska Woźniak, Jelonek. Nie bój się, malutki, nie drżyj. Posłuchaj, jak serduszko ci bije pod twoją rączką. Niczym schwytany ptak, nic złego mu się nie stanie, wyleci na wolność. Nie bój się, wszyscy będą na posterunku, żeby schwytać w rozstawione ręce i nie zrobić krzywdy spłoszonemu jelonkowi uciekającemu myśliwym. Nie może się zdarzyć, żeby ci zabrakło to, co dostałeś. Mama i tata zwiążą okrucieństwo świata, zatrzymają jak jeńca pod stopą, pomogą, żeby jego drżenie nie przeniknęło cię.